W tym miejscu rozpoczyna się ścieżka przyrodniczo-historyczna Wśród Leszczyn i śladów Bartelta. Zobaczymy zameczek, który zbudował Konrad Bartek. Jesteśmy z przedszkola numer jeden i chcemy poznać historię Konrada Bartelta.
Bardzo dobrze się składa, że znajdujecie się właśnie u mnie w zameczku w Leszczynach, ponieważ zameczek, który widzicie tutaj na pocztówkach i w którym się znajdujemy, jest to zameczek wybudowany przez Konrada dla swojej drugiej żony Ernestyny. Obydwoje spoczywają teraz na cmentarzu w Leszczynach. Pewnie tam też za-, zaglądacie co jakiś czas do nich, bo są to takie osobo-, osobliwości naszej, e, naszej miejscowości. Zameczek jest, e, odrestaurowany i ma swoją bogatą historię. E, pewne legendy mówią o tym, że nawet Ernestyna tu nadal jest i czasem mnie odwiedza. Na terenie zameczku jest dostępna wystawa fotograficzna pod nazwą Leszczyny sprzed lat, która dokumentuje, jak wyglądała miejscowość Leszczyny sto i dwieście lat temu. Zapraszam Was również do kolejnego pomieszczenia, w którym znajduje się kolejna wystawa fotograficzna, tym razem dokumentująca historia, historię naszej Straży Pożarnej. Zapraszam Was serdecznie.
Dzięki rewitalizacji zameczku został on dostosowany dla osób ze specjalnymi potrzebami, w tym osobami z niepełnosprawnością. Powstały windy, dzięki którym osoby mogą przemieszczać się między piętrami bez najmniejszego kłopotu. Ale co ważne, również został dobudowany taras, który niegdyś był, a później został zlikwidowany. W chwili obecnej możemy się cieszyć tarasem na zewnątrz. Zapraszam Was serdecznie.